Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tutaj szef Darek. Dzisiaj tak się postanowiłem ubrać troszeczkę ładnie, elegancko. Dlaczego? No tak, po angielsku troszeczkę. Mam dla Was dzisiaj świetny, rewelacyjny przepis. Na co? Na lemon curd, czyli taki krem cytrynowy. Co do niego potrzebujemy? 4 żółtka, 2 jajka, sok z cytryny, otarta skórka z cytryny, cukier i masło. Masło musi być pokrojone w kostkę i dobrze zmrożone, dlatego teraz trafia do lodówki. Masło jest już w lodówce. Niech się nam schłodzi. Dlaczego musi się schłodzić masło? Ponieważ na samym końcu naszą całą masę będziemy właśnie tym masłem schładzać, dodając kostka po kostce, kostka po kostce. A teraz bierzemy się do roboty. Łączymy ze sobą wszystkie składniki. Najpierw dodajemy sok z cytryny, otarta skórka z cytryny. Wymieszajmy to sobie wszystko. Następnie dodajemy żółtka, 2 jajka i cukier. Wszystko razem mieszamy. Mieszamy. Teraz przechodzimy do wstawienia wody. Wodę wstawiamy na średnią moc tutaj. I wody w garnku musi być tylko tyle, że jeżeli postawimy miskę Na garnku. Miska nie będzie mokra. Jajka, które będziemy gotować, muszą być tylko i wyłącznie poddane tej parze. Jeżeli będzie też ta para za mocna i będzie dotykała woda, zrobimy jajecznicę. A tego byśmy nie chcieli. Jestem. Woda już zaczęła delikatnie parować. To jest sygnał, że możemy startować z naszym kremem. Cześć. Stawiamy jajka tutaj na naszym garnku i mieszamy. I już nam się tutaj kończy robić nasz curd, lemon curd. Jeszcze jedna ważna informacja. Robiąc to cały czas starajcie się ruszać i podnosić miskę, żeby wam się nie zassała do garnka. Słuchajcie, gotowe. Mamy gotowe. Tak to wygląda. Jest to konsystencja budyniu. I teraz do tego wrzucamy masło, żeby zatrzymać proces gotowania. Mieszamy i pozbywamy się całego masła, żeby go nie było widać. Jak raz zrobicie ten przepis, uwierzcie mi, będzie waszym ulubionym. Jedliście kiedyś Nutellę? Oczywiście, że jedliście. Jedliście różne dżemy. Nie jedliście tego? Zakochacie się. Słuchajcie, ja wam pokazałem w ogóle przepis, który jest na zwykłym cukrze. Jeżeli chcecie zrobić to na erytrytolu bądź ksylitolu, proszę bardzo.
Całe masełko nam się rozpuściło. Teraz bierzemy drugą miskę, sito i przecieramy nasz curd, lemon curd. Zostanie nam tutaj tylko i wyłącznie ta skórka, którą dorzuciliśmy. Ona oddała swój smak, swój aromat. Tylko to zostało. Tutaj, słuchajcie, nożykiem jeszcze sobie zbiorę nadmiar. I uwaga, ogłaszam, lemon curd jest gotowy. Zobaczcie, jaka konsystencja. To jest cudowne. A jak smakuje? Zobaczmy. No to jest cudowne! Słuchajcie, musicie zrobić ten przepis. Fantastyczne. Teraz niech delikatnie przestygnie, a ja lecę po słoiki i będziemy to słoikować. No i dotarliśmy do końca. Przede mną dwa pyszne, małe słoiczki z lemon curd, czyli kremem cytrynowym. Chcesz również to wykonać? Na dole w opisie masz cały przepis. Zrób go. Jeden słoiczek dla Ciebie, drugi słoiczek do podarowania komuś bliskiemu. Ale nie opędzisz się później od tej osoby, ponieważ będzie przychodziła po jeszcze, po jeszcze, po jeszcze. Moje słoiczki na górze mają logo Atelier Patera. Jest to nowy rozdział w moim życiu. Te logo, które jest na górze, jest to logo Chef Darek tego kanału. Wszystkie słodkości, które będę tutaj robił, kremy, nie kremy, torty może się znajdą, będą sygnowane Atelier Patera. Więc na tym kanale mamy rozdział słodkości i innych pyszności. Dziękuję Wam za ten odcinek. Zapraszam Was na kolejny. Subskrybuj kanał, daj lajka i kliknij dzwoneczek, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. A ja się z Wami żegnam. Smacznego i do następnego!